Budowa drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden na odcinku Tczew-Czarlin. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy, wartość projektu wynosi czterdzieści jeden milionów trzysta dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. W bieżącym tygodniu wykonywano następujące roboty. czterdziesty szósty tydzień. Roboty drogowe do dnia czternastego listopada dwa tysiące czternastego roku. Na odcinku miejskim od Alei Wojska Polskiego do ulicy Armii Krajowej. Układanie nowego krawężnika. Jezdnia lewa. Wykonywanie opaski obrzeża. Jezdnia lewa. Wykonywanie opaski obrzeża. Jezdnia prawa. Układanie ciągów pieszo-rowerowych. Demontaż ekranów akustycznych. Demontaż barier energochłonnych. Układanie warstwy S M A w kilometrach od zero plus zero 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 do zero plus czterysta pięćdziesiąt. Układanie nawierzchni na skrzyżowaniu D K dziewięćdziesiąt jeden i ulicy Gdańskiej. Odcinek czterdzieści dwa plus zero pięćdziesiąt do czterdzieści dwa plus dziewięćset czterdzieści sześć. Wykonywanie obrzeży na ciągu pieszo-rowerowym. Układanie krawężników na wjeździe w ulicę Poligonową i wykonywanie wysp separacyjnych. Odcinek czterdzieści dwa plus dziewięćset czterdzieści sześć do czterdzieści trzy plus sto. Układanie krawężników i chodników na parkingu przy ulicy Głogowskiej. Wykonywanie warstwy z kruszywa łamanego na parkingu przy ulicy Głogowskiej. Odcinek czterdzieści cztery plus sześćset trzydzieści do czterdzieści pięć plus trzysta czterdzieści. Strona lewa. Wykonywanie warstwy kruszywa łamanego. Wykonywanie warstwy kruszywa łamanego, strona lewa, na skrzyżowaniu D K dziewięćdziesiąt jeden, ulicy trzydziestego Stycznia i Lipowej. Wykonywanie warstwy kruszywa łamanego na wjeździe ulicy trzydziestego Stycznia w D K dziewięćdziesiąt jeden. Roboty mostowe do czternastego listopada dwa tysiące czternastego roku. Narastająco. Kładka pieszo-rowerowa. Wykonywanie podpór obiektu P jeden, P dwa, P trzy, P cztery. Dostarczenie konstrukcji stalowej na plac budowy z wytwórni Exbud Skanska w Kielcach. Zasypki za przyczółkami P jeden i P cztery. Deskowanie na konstrukcji stalowej. Montaż konstrukcji stalowej i spawanie styków montażowych wraz z badaniami spoin. Zabezpieczenie antykorozyjne powierzchni styków. Most nad kanałem Młyńskim. Roboty rozbiórkowe na lewej stronie mostu. Izolacja spapy zgrzewalnej na podkładzie z żywicy na płytach przejściowych i wykonanie żelbetowej warstwy ochronnej. Zbrojenie i zabetonowanie płyty lewej na moście. Wykonanie izolacji metakrylan metylu na płycie lewej. Montaż krawężnika i betonowanie części kapy chodnikowej. Roboty drogowe i nawierzchnia na moście. Wiadukt nad linią P K P. Rozbiórka po lewej stronie obiektu. Nawierzchnia, izolacja. Frezowanie betonu płyty na głębokość dziesięć milimetrów.
Demontaż starych dylatacji blokowych Multiflex. Dodatkowe frezowanie betonu w obszarze krawężnika i ścieku. Roboty zbrojarskie na płycie wiaduktu. Rozkuwanie wnęk pod nowe dylatacje. Mageba B B R. Wykonywanie pięćdziesięciomilimetrowej warstwy nadbetonu C trzydzieści na trzydzieści siedem na wiadukcie.